Witajcie! Wiele z Was w tych czasach cierpi na niestrawności, bóle żołądka, a co za tym idzie konsekwencje. Wielu z Was również sięga po tradycyjne środki farmakologiczne, lekarstwa, a co za tym idzie skutki uboczne, które bardzo długo zostają w naszym organizmie. Są też, różnie, są też osoby, które od jakiegoś czasu stosują leki eteryczne i widzą ogromne zmiany, i dostając wiadomości typu olejki eteryczne zmieniły moje życie, bardzo mnie to cieszy i motywuje. I tak, dzisiaj chciałabym Wam zaproponować olejek eteryczny na dolegliwości żołądkowe. Olejki pomagają załagodzić dolegliwości takie jak rozstrój żołądka, niestrawności, biegunkę, skurcze, stany zapalne takie jak żołądkowo-jelitowe, a także zespół jelita drażliwego. I olejki eteryczne wspomagają trawienie, pomagają stymulować enzymy, które ułatwiają rozkładanie się potrzebnych składników odżywczych, tłuszczów oraz białek. Weźmy na przykład olejek imbirowy. Pewnie zdarzyło Ci się kiedyś, bolał Cię brzuch i ktoś Ci powiedział, żebyś sobie zrobił napar z olejku, z, z imbiru, z rośliny imbiru. I, um, I tutaj na przykład olejek imbirowy jest jeszcze dużo bardziej skoncentrowanym składnikiem. Jest to bardzo skoncentrowany wyciąg, który właściwie działa błyskawicznie na tego typu dolegliwości, czyli łagodzi niestrawność, zaparcia oraz wrzody. Inne olejki, które radzą sobie z tym problemem, to na przykład koper włoski, trawa cytrynowa, majeranek, a także czarny pieprz. Stosując olejki eteryczne najwyższej jakości dostępne na rynku, możemy mieć pewność, że ich działanie będzie bardzo efektywne i co najważniejsze, trafia, takie rozwiązanie rozwiązuje problem, a nie maskuje go. Dlatego jeśli u mnie w domu są sygnały jakiejś grypy żołądkowej lub rotawirusa, co, co zdarza się bardzo rzadko w przypadku mojego dziecka, sięgam po kompozycję olejków Zen Gest. Jest to kompozycja, która ma w sobie wcześniej wspomniane olejki, czyli kompozycja stworzona z myślą na te dolegliwości. I u nas zazwyczaj e, takie dolegliwości przychodzą w jeden dzień, maksymalnie dwa dni, e, ale to już musi być e, poważna dolegliwość.
Dlatego bardzo to dziwi niektóre mamy lub panie w przedszkolu, jeśli moje dziecko w ten sam tydzień, kiedy choruje i w ten sam tydzień wraca do przedszkola. Dlatego jest to niezastąpiony, niezastąpiona kompozycja, szczególnie jeśli mamy małe dzieci, które chodzą do szkoły, do przedszkola, a my często musimy wziąć wolny dzień z pracy, żeby być tutaj, żeby być z nimi. Dlatego jest to podstawa olejkowa w pogotowiu, w apteczce olejkowej, jeśli mamy dzieci. I muszę Wam powiedzieć, odkąd my w domu stosujemy olejki eteryczne, a to już będzie kilka lat, nie stosujemy innych medykamentów, nie stosujemy innych środków farmakologicznych, wspieramy się głównie olejkami eterycznymi i, i, i zmieniło to ogromnie nasze życie. Dlatego jeśli Ty myślisz o zmianie, wprowadzenie zmian w Twojej rodzinie, olejki eteryczne są bardzo fajnym rozwiązaniem, które nie niesie ze sobą żadnych skutków ubocznych. Jeśli podobał Ci się ten materiał, bardzo proszę o łapkę, a jeśli myślisz, że ktoś może skorzystać na tych informacjach, bardzo proszę, podziel się tym materiałem. A ja Tobie życzę dobrego dnia. Cześć!